Tak zaczyna się piękny październikowy weekend.
A my jedziemy włóczyć się po Beskidzie Sądeckim.
Robimy sobie krótką przerwę na rozprostowanie nóg i podziwiamy widoki na jezioro Rożnowskie niedaleko Nowego Sącza.
Słońce wstaje i my też powoli budzimy się do życia.
Wiem, że niewiele tu widać, ale zapowiada się naprawdę wspaniały dzień. Powoli dojeżdżamy do bacówki na Obidzy. Jemy śniadanie na przełęczy Obidza i stąd rozpoczynamy wędrówkę na Radziejową, najwyższy szczyt Beskidu Sądeckiego.
Ruszamy najpierw niebieskim szlakiem w stronę Wielkiego Rogacza. Uwielbiamy tę cudowną polską złotą jesień.
Po kilku minutach wychodzimy na wspaniałą polanę litawcową.
Stąd możemy podziwiać przepiękne widoki na Tatry. Czemu czasami M, M, U, S, T, A, R, I, A, I, A, L, A. Na ten widok można patrzeć bez końca.
Przed Rogaczami droga zaczyna piąć się stromiej ku górze.
Myślę, że zasłużyłyśmy już na krótką przerwę.
Pod Wielkim Rogaczem robimy sobie mały piknik.
Tu szlak niebieski się kończy, a my podążamy dalej czerwonym w stronę Radziejowej. A tu truchtamy już przez przełęcz Żłobki.
Przełęcz ta oddziela masyw Radziejowej od Wielkiego Rogacza. Powalone przez wiatr drzewa spowodowały, że rozpościerają się przed nami te cudowne widoki.
Gdzie? Właśnie, z korzeniami. To idź. Idź do niej.
Jeszcze tylko kilka stromych podejść czerwonym szlakiem i będziemy na miejscu.
Tak.
Tuż przed szczytem teren wspaniale się wypłaszcza.
Wielki pasek, to już udało się.
Tak, to już szczyt! Udało się! Szczyt Radziejowej jest całkowicie zalesiony, a w tym czasie wieża widokowa była niestety zamknięta, także widokami się nie nacieszyłyśmy.
Schodzimy tą samą trasą do Obidzy.
Dorotka, chodź.
Mamo, a co to jad?
Słucham. Trucizna.
Dlaczego trucizna?
Mm.
Jaka ta trucizna? Ta żmija to latała ten chłopaczek?
Tak.
Potem
Tak, bo się ruszył, prawda?
Jeszcze ostatnie spojrzenie na przełęcz Żłobki i lecimy dalej w dół.
Mamo, czemu tam tak pisało?
Słucham. Gdzie co pisało?
Tobołku Matołku?
Taka bajka była, Kornel Makuszyński wymyślił.
No wiem, ale czemu tak pisał, że kto wchodzi z brodą, temu głowę obetną. Na koniec ulubiona jesienna zabawa.
Obiad jemy w bacówce na Obidzy, przy której rano zostawiłyśmy auto.
Podczas obiadu cieszymy oczy wspaniałymi widokami.
Wycieczka zajęła nam jakieś pięć godzin i pokonałyśmy około dziesięć kilometrów, w tym ponad pięćset dwadzieścia metrów przewyższenia. W bacówce przybijamy też pieczątki i planujemy dalszą wędrówkę po Beskidzie Sądeckim.
Do zobaczenia na kolejnym szlaku.